Przedłużająca się zima staje się coraz bardziej męcząca. A nie chodzi tu tylko o utrudnienia w życiu codziennym, zwłaszcza na ulicach i drogach, czy o dokuczliwy chłód, ale przede wszystkim o nabrzmiewającą w nas odwiecznie o tej porze tęsknotę za widokiem zieleniejących pól, przecinających niebo kluczem dzikich gęsi lub żurawi, zapachem budzącej się do życia ziemi. Ten początek wiosny, to przedwiośnie, można by opisywać bez końca. A jest ono tym piękniejsze, tym bardziej powabne, im bardziej nie chce się zbliżyć, nadejść, wybuchnąć. Początek kwietnia, wyglądamy za okno, a tu biało, z nieba lecą płatki śniegu. Jakby czas się zatrzymał, a może cofnął. Wtedy właśnie, szukając lekarstwa dla skołatanej duszy, sięgamy po arcydzieło, które roztaczając przed nami widoki, zapachy, dźwięki budzącej się wiosny, działa na nas jak balsam kojący, jak prawdziwie kwietniowy poranek, świt, w którego zalążku przeczuwamy wszystko, dojrzałą wiosnę i gorejące lato. Ale to potem. Zaczynamy więc czytać. Czas był wiosenny o świtaniu. Tak, to jest pierwsze zdanie trzeciego tomu Chłopów Władysława Reymonta. Można je powtarzać wielokrotnie, akcentując raz jedno, raz inne słowo, robiąc krótsze lub dłuższe przerwy. To zdanie jest kwintesencją przedwiośnia, którego doświadczali Polacy od wieków pracujący na roli, od wieków związani z ziemią, gdy ma miejsce to olśniewające przełamanie nocy i nastaje dzień. Poczynało dnieć. Reymont dotykał ziemi, którą opisywał, smakował ją. Czekał cierpliwie, aż nadejdzie świt. Notował w wyobraźni każdy promień, każdą kroplę rosy, wsłuchiwał się w ciszę. Ale cichość była jeszcze całkiem drętwa. Tyle jeno, co rosy kapały rzęsiście z drzew pośpionych w moncie nieprzejrzanym. Słuchając widzimy, czujemy, dotykamy. Przed nami otwiera się widownia świata budzącego się do życia. Ktoś podnosi nieprzeniknioną, grubą kotarę, a oczom naszym ukazuje się cud nad cudy. Dzień się już czynił coraz większy. Zorze rozsączały się w martwe siności, że na niebie poczynały gorzeć jakoby krwawe łuny pożarów jeszcze niedojrzanych.
I tak się galantno rozwidniało, iż ano bory wyrastały dokoła czarną obręczą, a wielka droga obsiadła rzędami topoli pochylonych, utrudzonych jakoby w ciężkim chodzie pod wzgórze, dźwigała się coraz widniej na światłość, zaś wsie, potopione w mrokach przyziemnych, wyzierały gdzieniegdzie pod zorze, kieby te czarne kamienie spod wody spienionej. I po niektóre już drzewa, co bliższe, srebrzyły się całe w rosach i brzaskach. Więc stał się dzień. Ostatnie gwiazdy gasły, kiej oczy śpiączką morzone. Noc zasnęła i znikła. Ukazał się dzień, a wraz z nim to wszystko, na co przez długą zimę z taką nadzieją i z takim utęsknieniem czekaliśmy. Są czytelnicy, którzy nie lubią opisów przyrody, wolą dialogi i akcje. Czy to tylko sprawa gustu, upodobań? Być może, ale jest też inny powód. Nie lubią opisów, bo nie lubią przyrody, a nie lubią przyrody, bo od najmłodszych lat żyją zamknięci w miastach między ścianami domów a ekranami telewizorów. Ani rodzice, ani dziadkowie nie pomyśleli, że przyroda to nie tylko lekcja w szkole, schematy i tabelki, ale że jest to życie, które swym bogactwem nas, ludzi, budzi do życia, budzi z letargu, ospałości, schematyzmu, że taką przyrodę trzeba dziecku pokazywać, zanurzać w nią, żeby wiedziało, co to jest przedświt, gorejące zorze, poranna rosa, wieczorne mgły, zieleń ozimin, śpiew skowronka. To wszystko, co stanowi o bogactwie przyrody, polskiej przyrody, a co jest na wyciągnięcie ręki. A wtedy człowiek zaczyna tęsknić, a czytanie opisów przyrody staje się rozkoszą dla uszu i dla wyobraźni. Gdy zaś znajdzie się poza Polską, ta tęsknota wejdzie mu w krew, czytanie wejdzie mu w krew, rozmowa, obraz, pieśń. Mgły, kiej wonne dymy z trybularzów biły z łąk ku rozzłoconemu niebu, a ptactwo i stworzenie wszelkie uderzyło w wielki krzyk śpiewań, jakoby w ten pacierz serdecznych dziękczynień. Słońce zaś urastało wciąż, wynosiło się nad bory czarne, nad wsie nieprzeliczone, coraz wyżej i wielkie, gorejące, ciepłe, kiej to święte oko miłosierdzia pańskiego brało we władną i słodką moc panowanie nad światem. To nie są tylko słowa, to jest obraz, pieśń, modlitwa polska. Szczęść Boże.